Bardzo serdecznie witam wszystkich słuchaczy Jaskini Słowa, tych, którzy co tydzień regularnie zaglądają tutaj, by słuchać komentarzy do niedzielnych czytań i Ewangelii, ale także tych, którzy może trafili tutaj pierwszy raz. Wszystkich Was pozdrawiam i zapraszam do poznawania, odkrywania piękna Pisma Świętego. Na moim kanale jest dostępnych kilkaset nagrań różnych wykładów, medytacji, komentarzy, wprowadzeń do lektury konkretnych ksiąg Starego i Nowego Testamentu. Zachęcam, by przeglądać playlisty, zawsze coś można znaleźć dla siebie. Tym bardziej, że już niedługo zaczynamy kolejny tydzień biblijny w Kościele. Od 14 do 20 kwietnia tego roku będziemy przeżywać ten tydzień w Kościele i warto znaleźć taki czas, by w ciągu tego tygodnia więcej poznawać, więcej czytać, więcej sięgać po Pismo Święte. Dzisiejsza niedziela, Niedziela Miłosierdzia, druga niedziela Wielkanocy, to konkretne czytania i wezwanie do na nowo usłyszenia orędzia o pustym grobie, o tym, że Chrystus zwyciężył. Pierwsze czytanie to fragment Dziejów Apostolskich, rozdział 4, wersety od 32 do 35. Przez cały okres Wielkanocy w pierwszym czytaniu będziemy słuchać fragmentów Dziejów Apostolskich, czyli tekstu, który opowiada o początkach, o rodzeniu się pierwszej wspólnoty wierzących, o powstawaniu Kościoła. Pierwsze 12 rozdziałów mówi o Jerozolimie i jako taką centralną, główną postać przedstawia nam święty Łukasz, autor dziejów Piotra, apostoła, pierwszego papieża, głowę Kościoła. Później to święty Paweł i jego podróże, jego różne przygody, czy tak można nazwać, no po prostu jego życie jest przedstawione w dalszej części dziejów, ale właśnie początek to opowieść o rodzącym się Kościele. I w tym tekście, który jest naszym pierwszym czytaniem, słyszymy już w pierwszym zdaniu: jeden duch i jedno serce ożywiały wszystkich, którzy uwierzyli. Mają jednego serca, są jednego serca i jednego ducha. Jedność to jedno serce i jedna dusza. Jedność. W Kościele pierwszych chrześcijan nie ma podziałów. Wszyscy są jednością. To jest misja Kościoła, pokazać, że jest jednością. Jedno serce To serce w Biblii, jak już kiedyś mówiłem, to nie jest tyle jak dzisiaj serce nam się kojarzy z zakochanymi, z uczuciami, z miłością. W Biblii serce to trochę jak mózg, to jest ośrodek decyzji, woli człowieka, pomysłów. Jedno serce, czyli jakby dzisiejszym językiem jeden mózg. Organizm, który myśli razem. I jeden duch. Duch, tutaj mamy greckie psyche, czyli dusza, psyche. To, co rządzi naszym życiem, całą fizycznością, biologią tego życia. Jedno serce i jeden duch. Jedno serce, jeden mózg i jedna dusza. Czyli wszyscy w Kościele stanowią jedno ciało, które myśli, które żyje, które rozwija się razem, w jedności. To jest zadanie Kościoła. Apostołowie dzięki tej jedności mają moc, by głosić, by świadczyć o zmartwychwstaniu i, no właśnie, dalej konkretna sprawa, nikt nie cierpiał niedostatku. Ci, którzy mieli mniej, dawali tym, którzy mieli więcej, rozdzielano według potrzeby tym, którzy potrzebowali. Są jedną rodziną. Oczywiście, wiecie, to jest początek. Ten Kościół ma kilkaset czy kilka tysięcy osób. Dzisiaj mówimy o miliardzie chrześcijan. To dużo trudniej zachować tę jedność. Ale musimy szukać dróg do jedności, także wewnątrz Kościoła. Myślę, że to czytanie może być trochę rachunkiem sumienia, ale także zaproszeniem do poszukiwania prawdziwego sensu wspólnoty Kościoła, naszego bycia uczniami, świadkami i apostołami zmartwychwstałego Chrystusa. Psalm 118, psalm, który zaczyna się od słów: dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego miłosierdzie trwa na wieki. Jego miłosierdzie to Jego łaska w tekście polskim, Jego miłosierdzie na wieki, to będzie pojawiało się kilka razy, prawie jak refren, Jego miłosierdzie, by z całą mocą głosić, wszyscy, cały dom Izraela, dom Aarona, wszyscy wyznawcy Pana, niech głoszą, że Jego miłosierdzie jest na wieki. Możemy doświadczyć bardzo konkretnie tego, że Jego moc zwycięża, że ten kamień odrzucony przez budujących stał się kamieniem węgielnym, stał się podwaliną, stał się fundamentem dla budowli tej nowej świątyni, wspólnoty wierzących. I to jest dzień, który Pan uczynił. To, co się dzieje, ta radość jest darem Boga. Ten psalm to fragment tych psalmów zwanych Hallelem, których pojawia się słowo Alleluja, czyli wezwanie do uwielbienia, do chwalenia Boga. I ten psalm był używany przez Żydów starożytnego świata, świata Biblii, do śpiewu w czasie święta Paschy. Więc to taki psalm, który powstał jeszcze przed zmartwychwstaniem Chrystusa, ale zapowiada to zmartwychwstanie. Może stać się konkretną medytacją prawdy o O życiu Chrystusa. Drugie czytanie to pierwszy list świętego Jana Ewangelisty, 5 rozdział, wersety od 1 do 6. I znowu w kolejne niedzielę Wielkanocy będziemy słuchać fragmentów pierwszego listu świętego Jana Ewangelisty, tego, który był naocznym świadkiem nie tylko życia Jezusa, ale także ostatniej wieczerzy, Jego śmierci na krzyżu i potem był jednym z pierwszych tych, którzy byli w pustym grobie, którzy doświadczyli obecności zmartwychwstałego i poszli za Nim. To w tym liście pojawia się to najpiękniejsze chyba zdanie Nowego Testamentu. Bóg jest miłością. Tutaj 5 rozdział, czyli słowo o tym, czym powinna być prawdziwa miłość chrześcijańska. Miłość Boga powinna dawać światło na nasze relacje, na naszą codzienność. Wierzymy w Mesjasza, wierzymy w Zbawiciela, kochamy Go miłością pełną życia, miłością z głębi serca i to nas prowadzi do wypełnienia Bożych przykazań, do dawania też świadectwa o Chrystusie w naszych codziennych relacjach. Nie możemy tego zastąpić. Pobożność, dzieła charytatywne, dzieła miłości, nasze dobre życie nie zastąpi relacji z Jezusem. Nie wystarczy być dobrym człowiekiem. Trzeba nam najpierw ukochać Chrystusa i ze względu na Chrystusa kochać drugiego człowieka, dawać o nim świadectwo, należeć do Boga, dlatego że to wiara w Chrystusa zwycięża świat. To słowo, no znowu, które może być dla nas takim rachunkiem sumienia, ale też zaproszeniem do bardzo konkretnego świadectwa. Tym zwycięstwem, które zwyciężyło świat, jest nasza wiara. Wiara w to, że Chrystus pokonał śmierć i każdego dnia zwycięża tam, gdzie nasze ciemności, tam, gdzie nasz smutek, tam, gdzie nasza śmierć, nasze obawy, tam Jego światło zwycięża. I wreszcie Ewangelia, która mówi nam o Tomaszu. To rozdział 20 Ewangelii Świętego Jana, wersety od 19 do 31. Tomasz, czyli Didymos, Didymos po grecku bliźniak. Bliźniak, bo tradycja mówi, że był podobny do Pana Jezusa, ale też myślę, że można by tu powiedzieć bliźniak, bo podobny jest do nas. Podobny jest też do nas w swojej niewierze, a może właśnie w wierze, w swoich wahaniach, w swoich zawiłościach. Otóż w dniu zmartwychwstania drzwi były zamknięte, Jezus przyszedł, ogłosił pokój i nie było z nimi Tomasza. I Tomasz potem, gdy przyszedł do wspólnoty, słyszy o tym, że Jezus żyje, ale w to nie wierzy. Myślę sobie zawsze o tym, że To jakaś taka ogromna porażka apostołów. Oto zostali za chwilę posłani, by głosić prawdę o zmartwychwstaniu obcym ludziom, całym narodom, całemu światu. A przychodzi do nich Tomasz, przyjaciel, znajomy, którego znają od lat. Mówią mu, że Chrystus żyje, a on nie wierzy. A on nie potrafi zrozumieć. Druga sprawa, ta wspólnota jest zamknięta. Drzwi są zamknięte z obawy. Z obawy przed Żydami, z obawy przed prześladowaniem. Te drzwi dopiero otworzą się, gdy zstąpi Duch Święty. Gdy oni będą mogli wyjść z mocą Ducha Świętego. Żydzi się nie zmienią, ich postawa się nie zmieni, ale będzie w nich moc, która sprawi, że nie będą się lękać, by głosić prawdę o Chrystusie. Warto by zastanowić się, jakie drzwi w nas dzisiaj są zamknięte. Jakie drzwi dzielące nas od drugiego człowieka, od Ewangelii, od świadectwa Ewangelii wobec innych. Jakie są dzisiaj drzwi zamknięte? Jakie by nie były, to Chrystus przychodzi pomimo drzwi zamkniętych. Potrafi przyjść do nas Chrystus zawsze z orędziem pokoju. Przychodzi i mówi: pokój wam. Hebrajskie słowo shalom oznacza nie tylko brak wojny, pokój w sensie braku wojny. Oznacza pokój, czyli harmonię, przywrócenie harmonii temu, co jest w nieładzie, uporządkowanie tego, co się rozsypało, posklejanie tego, co gdzieś zupełnie się rozwaliło. To, co jest chaosem, zostaje ułożone w pewnym zamierzonym wcześniej planie. Pokój to przywrócenie harmonii. On przychodzi do uczniów rozwalonych, uczniów roztrzaskanych przez tragedię krzyża. Przychodzi i mówi: pokój. To znaczy sklejam was razem, budzę was do życia, przywracam harmonię waszemu sercu. Pokazuje im ręce, pokazuje im bok i zsyła na nich Ducha Świętego. Daje im moc, by odpuszczali grzechy. Dlatego ta Niedziela Miłosierdzia dzisiaj ogłoszona przez Jana Pawła II na prośbę samego Jezusa, który do siostry Faustyny mówi o tym, by ta właśnie niedziela, tydzień po zmartwychwstaniu, była świętem Jego miłosierdzia. Miłosierdzie, czyli także łaska sakramentu spowiedzi, łaska przebaczenia. Chrystus nigdy nie przestaje nam przebaczać. To my czasem przestajemy prosić, jak uczy nas papież Franciszek. Jeden z 12, Tomasz, nie był z nimi, gdy przyszedł Jezus i potem, gdy przyszedł do apostołów, to nie zrozumiał, nie uwierzył i mówi: dopóki nie zobaczę śladu gwoździ, nie włożę palca w miejsce gwoździ, nie uwierzę.
Jest to jego zastrzeżenie, które Jezus szanuje, bo po 8 dniach, czyli właśnie w tę niedzielę miłosierdzia, Jezus przychodzi znowu. Apostołowie są w jednym miejscu i jest też z nimi Tomasz. I znowu drzwi są zamknięte, nic się nie zmieniło. Ale Jezus przychodzi i tak jak tydzień wcześniej mówi: pokój wam. A potem do Tomasza mówi w odpowiedzi na zastrzeżenie, które Tomasz skierował w tydzień wcześniej, chociaż Jezus tego nie słyszał, w sensie nie był widoczny dla uczniów w tym momencie w wieczerniku. Podnieś rękę, włóż w mój bok i nie bądź niedowiarkiem, ale wierzącym. A Tomasz odpowiedział: Pan mój i Bóg mój. Bardzo konkretne wyznanie: Pan i Bóg. Pan to ten, za którym chce iść, którego rozkazy chce wypełniać, za którego słowem chce podążać. Bóg to znaczy ten, w którego wierzę, wyznanie bardzo konkretnej więzi. Uwierzyłeś, Tomaszu, dlatego, że mnie ujrzałeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Wiecie, wiara w Chrystusa to wiara, nie wiedza. Wiedza byłaby jakimś religioznawstwem, religiologią. Wiara zakłada stanięcie wobec tego, że ja nie muszę wszystkiego wierzyć. Nie jesteśmy w stanie włożyć ręki do boku Jezusa. Nie jesteśmy w stanie dotknąć śladu gwoździ. Nie mamy żadnego niezaprzeczalnego dowodu na zmartwychwstanie. Całun turyński można by podważyć, relikwie Krzyża Świętego, relikwie tabliczki z napisem Jezus Nazarejski, Król Żydowski, relikwie korony cierniowej. Można jakoś tam podważać, nie możemy mieć pewności. Nawet ten grób Pana Jezusa w Jerozolimie, też są świadectwa z najstarszych chrześcijan starożytnego Kościoła, ale zawsze znajdą się tacy, którzy powiedzą, to nieprawda. Nie mamy niezaprzeczalnego dowodu, który powodowałby w nas wiedzę o zmartwychwstaniu. Wobec tajemnicy zmartwychwstania zawsze stajemy z wiarą. Warto o tym dzisiaj pomyśleć. I końcówka tego rozdziału, końcówka Ewangelii i pierwsze zakończenie Ewangelii Świętego Jana, bo ten 21 rozdział gdzieś pojawia się pewnie później. Wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus, a te zapisano, byście w końcu uwierzyli, że On jest Mesjaszem, że On jest Synem Bożym, abyście uwierzyli tak samo jak Tomasz, że On jest Bogiem, że On jest Panem, abyście mieli życie wierząc w Jego imię. I na koniec wsłuchajmy się w słowa modlitwy, kolekty. Na początku mszy świętej zawsze, zanim usłyszymy czytania, jest taka modlitwa, główna modlitwa Eucharystii, modlitwa kolekty. Ona także pojawia się w brewiarzu, w jutrzni, w nieszporach każdej niedzieli. Kolekta, która w tę niedzielę miłosierdzia mówi o miłosierdziu, ale podsumowuje całą oktawę Wielkanocy, całą tajemnicę ostatniej wieczerzy, męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa.
Będziemy modlić się: Boże zawsze miłosierny, Ty przez doroczną uroczystość wielkanocną umacniasz wiarę Twojego ludu. Pomnóż łaskę, której udzieliłeś, abyśmy wszyscy głębiej pojęli, jak wielki jest chrzest, przez który zostaliśmy oczyszczeni, jak potężny jest duch, przez którego zostaliśmy odrodzeni, jak cenna jest krew, przez którą zostaliśmy odkupieni. Dobrej niedzieli miłosierdzia, dobrego czasu. Szczęść Boże.